pięćdziesiąta rocznica lądowania na Księżycu. Data, dziewiętnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Typ inny. pięćdziesiąt lat wcześniej misja Apollo jedenaście NASA zmieniła nasz świat i pomysły na to, co jest możliwe po pomyślnym wylądowaniu ludzi na powierzchni Księżyca i sprowadzeniu ich bezpiecznie do domu, po raz pierwszy w historii. Film Renaissance celebruje ten moment ludzkich osiągnięć, prowadząc nas w podróż na Księżyc i z powrotem, opowiadany przez osobę znającą z pierwszej ręki to epickie wydarzenie, byłego astronautę i pilota modułu dowodzenia Apollo jedenaście, Michaela Collinsa. Zespół około czterysta tysięcy ludzi z całego świata pracował nad projektem Apollo, głównie pracownicy fabryki, naukowcy i inżynierowie, którzy nigdy nie opuścili Ziemi. Wśród tych czterystu tysięcy byli astronauci misji Neil Armstrong, Edwin Buzz Aldrin i Michael Collins. Ich historyczna podróż rozpoczęła się, gdy rakieta Saturn V wystrzeliła z Centrum Kosmicznego Kennedy Space Center na Florydzie w dniu szesnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Po osiągnięciu orbity wokół Księżyca moduł księżycowy, znany jako Orzeł, rozdzielił się na trzynastominutową podróż na powierzchnię. Tymczasem astronauta Michael Collins pozostał w module dowodzenia, co ostatecznie sprowadziłoby wszystkich trzech astronautów z powrotem na Ziemię. W drodze na powierzchnię Księżyca Armstrong i Aldrin utracili kontakt radiowy z Ziemią. Komputer pokładowy pokazywał nieznane kody błędów, a paliwo się skończyło. Gdy miliony oglądały telewizję z niepokojem. Z powodzeniem poprowadziły moduł do bezpiecznego lądowania na kraterze nazwanym Morzem Spokoju, dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Niedługo potem Armstrong stał się pierwszym człowiekiem, który postawił stopę na Księżycu, wypowiadając niesławne słowa: to jeden mały krok dla człowieka, jeden wielki skok dla ludzkości. Po powrocie bezpiecznie na Ziemię dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku.
Załodze Apollo jedenaście towarzyszyło dziesięciu kolejnych astronautów, a ostatnia misja miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Niezliczone odkrycia naukowe, od skanów K A T po liofilizowaną żywność, miały miejsce dzięki misji Księżyc. Eksploracja kosmosu trwa do dziś, a kamienie milowe, takie jak Międzynarodowa Stacja Kosmiczna i plany misji na Marsa. Ostatnio program Artemidy NASA, nazwany imieniem siostry Apollina w mitologii greckiej, ma na celu sprowadzenie pierwszej kobiety na Księżyc.
Ku pamięci Chiuny Sugihary. Data, dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Typ, inny. Nie było innego wyjścia, powiedział japoński dyplomata Chiune Sugihara, który stacjonował na Litwie krótko przed wybuchem drugiej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, czyli siedemdziesiąt dziewięć lat przed powstaniem tego renesansa, Sugihara zaczął wydawać wizy tranzytowe tysiącom żydowskich uchodźców, przeciwstawiając się bezpośrednim rozkazom swoich przełożonych, aby pomóc uchodźcom w ucieczce przez Japonię. Powiedziałem Ministerstwu Spraw Zagranicznych, że to kwestia ludzkości, wspominał lata później. Nie dbałem o to, czy stracę pracę. Wkrótce po tym, jak rodziny żydowskie zaczęły ustawiać się w kolejce przed jego oficjalną rezydencją, prosząc o dokumenty umożliwiające im bezpieczny przejazd przez Japonię na holenderską wyspę Curaçao, wysłał trzy wiadomości do Tokio z prośbą o pozwolenie, z których wszystkie zostały zdecydowanie odrzucone. Absolutnie nie wydaje się żadnego podróżnego nieposiadającego twardej wizy końcowej z gwarancją wyjazdu z Japonii, przeczytaj link z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Bez wyjątków. Po wielu poszukiwaniach duszy Sugihara rzucił ostrożność na wiatr, pisząc tysiące wiz w dzień i w nocy, aż moje palce były zrogowaciałe i bolały mnie wszystkie stawy od nadgarstka do ramienia. Żona poparła jego ryzykowną decyzję, masując zmęczone ręce każdej nocy, aby mógł jechać aż do ostatnich minut pociągu opuszczającego Litwę, rozdając wizy Żydom na peronie. Po powrocie do Japonii Sugihara zapłacił cenę za nieposłuszeństwo zamówieniom.
Jego obiecująca kariera w służbie zagranicznej dobiegła końca i walczył o utrzymanie rodziny. Nie otrzymał uznania za poświęcenie, dopóki jednemu z ocalonych ludzi, obecnie izraelskiemu dyplomacie, nie udało się go znaleźć w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Na jego cześć posadzono drzewo ku czci Holocaust Memorial w Jerozolimie, a Chiune Sugihara został ogłoszony sprawiedliwym wśród narodów świata. Miejsca pamięci na Litwie i Yaotsu w Japonii składają hołd Sugihara i jego heroicznym staraniom, które uratowały niezliczone tysiące istnień ludzi.
Cesaria Evora, siedemdziesiąta ósma rocznica urodzin, data, dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Typ inny. Renaissance świętuje światowej sławy piosenkarkę z Republiki Zielonego Przylądka Cesaria Evora. Urodzony w Mindelo, mieście portowym na wyspie São Vicente u wybrzeży Afryki Zachodniej, tego dnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Cesaria dorastała w sierocińcu i jako nastolatka zaczęła śpiewać w barach i statkach wycieczkowych. Jej specjalnością była morna, bluesowa muzyka narodowa Zielonego Przylądka, którą przyniosła międzynarodowej publiczności, zdobywając wiele wyróżnień, w tym nagrodę Grammy. Przejmujący głos Evory doskonale pasował do muzyki morna, a jej doświadczenia życiowe nasycały jej piosenki miłości i straty niepowtarzalnym uczuciem. Znana z wykonywania bosso, śpiewała w kriolu, mieszance dialektów portugalskich i afrykańskich, w towarzystwie fortepianu, gitary lub cavaquinho, czterostrunowej gitary portugalskiej. Chociaż została zaproszona do śpiewania w lokalnym radiu, a dwa z tych nagrań zostały wydane w Europie, nie mogła się utrzymać wyłącznie karierą muzyczną i przez wiele lat zrezygnowała ze śpiewania. W połowie lat czterdziestych Evora udała się do Portugalii na sesję nagraniową, na której zrobiła wrażenie na José da Silva, francuskim organizatorze koncertowym pochodzenia Zielonego Przylądka. Da Silva zaprosił ją do Paryża. A pod koniec lat osiemdziesiątych Evora nagrała kilka albumów dla swojej wytwórni, zaczynając od La Diva o Pieds Nus, The Barefoot Diva, co przyniosło jej nową publiczność.
Evora koncertowała po świecie i zdobyła nagrodę Grammy w dwa tysiące trzecim roku za swój album Voz d'Amor, a także dwie nagrody Kora z afrykańskiego przemysłu muzycznego. Nigdy nie rozpraszała ją gwiazdorstwo. Ciężko pracowała nawet w przypadku pogorszenia stanu zdrowia i wykorzystała swoją sławę, aby pomagać innym, pełniąc rolę ambasadora Światowego Programu Żywnościowego O N Z. Lotnisko na jej rodzinnej wyspie São Vicente zostało nazwane na jej cześć, z figurą i murałem upamiętniającym ukochaną królową Morny.
Jesień dwa tysiące dziewiętnaście. Data, dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Typ, zwyczajowy. Renaissance świętuje pierwszy dzień jesieni na półkuli północnej. Sezon mgieł i łagodnej płodności, jak to kiedyś opisał angielski poeta John Keats, kończy długie dni lata i początek.